Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem piwo z browaru Buxton i jest to King Slayer, czyli zabójca królów? No coś w tym stylu. W każdym razie mamy tu wspaniałego smoka na puszce. Jest to Double IPA, 8% alkoholu i tyle wiemy o piwie, tak? Składniki: woda, jęczmień, owies, pszenica, chmiele, drożdże. Super. W każdym razie piwo jest w Tesco. Ma ze 3,50 za puszkę jest. No ale dużo alkoholu. A jak widzicie, piwo jest bardzo zmętnione. Wygląda jak soczek taki ananasowo-pomarańczowy, coś w tym stylu. Może grejpfrutowy nawet. Tak. Piana zdążyła opaść, ale była całkiem, całkiem. Nie była jakoś nie wiadomo wielka jaka, ale za to drobnopęcherzykowa, ładnie to wyglądało. Aromat. Aromat jest pełny owoców egzotycznych. Gdzie oczywiście pierwsze jest mango. Mango, papaja, zwykły taki set. Trochę melona gdzieś tam. I odrobinę sosny. Bardzo ładnie się to miesza, daje piękny efekt. Chce się wziąć od razu piwo do ust, co niniejszym czynię. A wydaje się, że całe nasycenie poszło w pianę i teraz się ulotniło. Piwo jest prawie całkiem płaskie, pije się jak soczek. Jest zdecydowanie dużo ziarnistości z pszenicy, czuć to, ale są też takie aksamitne akcenty z owsa i dużo, dużo owoców, szczególnie mango. Mango, troszkę melona i bym powiedział, że to jest miodowy melon.
Nie jest za słodkie, jest odrobina tylko słodyczy. I gdzieś tam, później jak już to mango przejdzie, to wtedy są takie fajne, odświeżające cytrusowe nuty. Coś pomiędzy pomarańczą, mandarynką i cytryną. Coś w tym stylu. Bardzo fajny, odświeżający efekt, który powoduje, że chcecie wziąć następny łyk. Goryczka jest minimalna, troszkę grejpfrutowa, takie albedo i odrobinka sosny, ale jest to naprawdę na niskim poziomie. Za to czuć rozgrzewanie w gardle od alkoholu i ciupeńkie takie pieprzowe nutki. Także czuć alkohol, ale tylko przez rozgrzewanie. Nie czuć jakiegoś takiego ordynarnego alkoholu w smaku ani aromacie. Tutaj zrobili dobrą robotę. Oczywiście alkohol jest, to i rozgrzewanie jest. Bardzo fajne piwo, bardzo fajnie się pije. Niesamowicie relaksujące z jednej strony, a z drugiej odświeżające. Dwa w jednym. No i niestety przez to jest niebezpieczne, że ma dużo alkoholu, bo chce się wziąć następny łyk. Skończycie szklaneczkę, jeszcze i jeszcze i jeszcze. A to swoją moc ma. Natomiast naprawdę bardzo fajnie się je pije. Polecam, spróbujcie, ocencie sami. Bardzo takie egzotyczne owoce, czyli pije się jak soczek normalnie. Mam nadzieję, że to wideo się Wam podobało. Także dajcie lajka, subskrybujcie. A jak już to zrobiliście, to pamiętajcie o przyciśnięciu dzwoneczka, który będzie Wam przypominał o każdym filmie na kanale, tak żeby być na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej degustacji. Wasze zdrowie. Cheers.